W dzisiejszym odcinku już zakończymy budowę terenu pustynnego i będziemy przechodzić do kolejnych stref. I przepraszam, że wczoraj nie nagrałem filmu, po prostu miałem kryzys twórczy. A na dzisiejszy odcinek y, poprawimy bardziej te wejście do y, jaskini Mandalorian i będziemy trochę już pracować nad formą tej całej góry, która będzie głównym obiektem tej makiety. To co, bierzemy się do budowy. Zaczniemy od zdemontowania figurek, bo będą nam przeszkadzać przy ulepszaniu wejściu, wejścia. Z zewnątrz już y, ulepszyliśmy, to teraz robimy środek. Jeszcze tylko zabiorę tą skrzyneczkę, bo będzie mi przeszkadzać. Pojawił się taki trochę malutki problem, bo jak położę tutaj tego R C sto siedemdziesiąt, to on po-, zajmuje połowę makiety, a ja tak nie chcę, więc możecie napisać w komentarzach może jakiś pomysł na jakiś mniejszy statek, albo coś wykombinuję na to. Bo zróbcie mi opis własnego statku w komentarzu, a ja go zbuduję na przykład na odcinku. Bo zróbcie mi opis własnego statku w komentarzu, a ja go zbuduję na przykład na odcinku. Tak się prezentują postawione figurki na nowo. Jaskini Mandalorian. Teraz tutaj przez tą całą długość będziemy robić górę z, ta-, z takich żółtych klocków. Tak się prezentuje podstawa z żółtych klocków. Y, da, zrobimy tego więcej, ale żółte takie długie klocki mi się skończyły. Tak się prezentuje efekt dzisiejszej pracy. Y, I piszcie właśnie pomysł na przykład na własny statek albo na jakiś z-, wybrany zestaw ze statkiem. No i cześć! P S. Nie zapomnijcie, że jest daily.